Aktualne informacje z regionów już od samego rana. Oglądaj Ekspres Regionów ze studia TVP3 Szczecin i dowiedz się o najważniejszych wydarzeniach pierwszy. Włącz TVP3 Szczecin o 6:15 i 7:45 i oglądaj nas od poniedziałku do piątku w Ekspresie Regionów. Bądź na bieżąco i oglądaj TVP3 Szczecin.
Ekspresowo informujemy, nadchodzi nowy standard telewizji naziemnej. Przygotuj się na więcej programów w wyższej jakości obrazu i dźwięku. Sprawdź swój odbiornik na telewizjanaziemna.pl. Telewizja przypomina, nowy standard się zaczyna.